To Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go! Dziś wygramy mecz! Tak!
Jude?
Cześć, Axel.
Przepraszam, że nie dałem ci wcześniej znać. Jude, muszę cię spytać o jedną ważną sprawę. Powiedz mi, czy chcesz uratować Marka Evansa?
Mark nie żyje. Sam to wiesz.
Tak, ale można go ocalić. W zupełnie innej linii czasu.
Zaskakujące spotkanie z mistrzem.
Uwaga! Futbol to brutalny i niebezpieczny sport! Dla dobra przyszłości naszych dzieci, piłki, koszulki, czasopisma i wszystko, co ma związek z futbolem, musi zniknąć z waszych domów.
No to klops.
Świetnie, że mamy tę księgę i w ogóle, ale nie umiemy jej odczytać.
Tak, tyle napracowaliście się, żeby ją zdobyć, a i tak jesteśmy w kropce.
Co to za szyfr?
A mamy pewność, że to w ogóle są słowa?
Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Nie wyglądają mi na słowa, a wam? Może to jest sztuka?
Cokolwiek by to nie było, zawiera sekret najpotężniejszej drużyny piłkarskiej świata.
Tak, możecie mówić co chcecie, ale to jest bardzo cenna księga napisana przez wielkiego mistrza, więc trochę więcej szacunku proszę! I ja nie żartuję!
Wszystko jedno, nieczytelne to nieczytelne.
Ciekawi mnie, kim był ten wielki mistrz.
Czy wiadomo, w jakich żył czasach? I czy ta księga odnosi się do teraźniejszości?
Mam genialny pomysł. Może po prostu odnajdziemy wielkiego mistrza i zapytamy go osobiście.
Oszalałeś? Myślisz, że ktokolwiek z nas wie, kim on tak naprawdę jest?
Masz lepszy pomysł?
Jak wam idzie?
O?
Czas na przerwę.
Mhm.
Zawsze!
Dziękujemy ci, ciociu. Ha?
Co ja widzę?
O co chodzi?
No proszę. Dokładnie ten notatnik non-stop pojawiał się wśród zapisków Marka.
Co? To on go spisał?
Mm-mm.
Powiem wam, że Mark naprawdę dbał o zapiski swojego dziadka.
Każdy, kto z nim trenował, był szkolony zgodnie z tymi zasadami.
Notatki dziadka trenera Evansa.
Więc to znaczy...
Tak. Myślę, że osobą, której szukacie, jest sam David Evans.
Więc ten legendarny wielki mistrz, o którym mówił Fej...
To pan David Evans.
Jestem trochę zaskoczony.
Dobrze rozumiem, że dziadek waszego trenera jest wielkim mistrzem futbolu?
Doskonale! Udało nam się odkryć prawdziwą tożsamość wielkiego mistrza. To dla nas kluczowa informacja!
Notatnik pana Evansa. Wspomnienia wracają.
Szkoda, że tylko Mark był w stanie zrozumieć, co jego dziadek napisał.
No to poprośmy trenera Evansa, by to dla nas odczytał.
Ale przecież nie możemy się z nim spotkać.
To prawda. Każdy ruch waszego trenera od pierwszego do ostatniego dnia jego życia jest teraz pod obserwacją Eldorado. Nie pozwoli nam nawet zbliżyć się do niego.
Ja mam pomysł.
Ach, o masz!
Możemy zapytać autora o te zapiski.
Jak? Pan David Evans nie żyje.
W takim razie cofniemy się w czasie.
No jasne, mamy taką możliwość.
A co z artefaktem?
Myślę, że już go mamy.
Mhm.
Wciąż nie ma księgi nauk wielkiego mistrza.
Cierpliwości, niedługo wróci w pańskie ręce.
Mike, Juliet, Lima, Golf, Hotel. Jestem wami głęboko rozczarowany. Przenieśliście się w czasie bez mojego pozwolenia i przegraliście mecz.
Prosimy o wybaczenie.
Za ten czyn zsyłam was do wiecznego więzienia.
Proszę nie, mistrzu. Mike przemyślał sobie to, co zrobił. Wie, że popełnił błąd, więc daj im ostatnią szansę.
O.
Oni dobrze wiedzą, że kolejnej już nie dostaną, więc nie mam wątpliwości, że zrobią wszystko, co mogą, żeby zwyciężyć. Dobrze myślę?
Doskonale. Należą do ciebie, Beto. Zrób z nimi co chcesz.
Tak, mistrzu.
Ach, ruchy! Nie wiemy, co nas czeka! Jakie zasadzki i wyzwania pojawią się na drodze, więc musimy być... No! To był znak, że trzeba być przygotowanym na wszystko.
Pan trener.
Spotkałem się z Axelem Blazem.
On stara się pomóc i robi dla nas naprawdę wiele.
Tak.
Chcę pomóc wam uratować Marka. Myślę, że mógłbym się wam przydać.
I to bardzo. <laughs> Dziękujemy, trenerze.
No to ruszamy do przeszłości, do Davida Evansa. 5, 4, 3, 2, 1. Skok w czasie!
Powodzenia i odwagi.
Dotarliśmy!
Czyli tu spotkamy wielkiego mistrza?
Ach, patrzcie, jak grają w piłkę.
Brakuje mi tego widoku. Naprawdę.
Jak miło. Futbol naprawdę łączy.
Czy wam też jest tak strasznie gorąco?
Mam wrażenie, że to już nie jest Japonia.
Jesteśmy w Republice Tongany. Temperatury tu są wysokie. David Evans znajduje się w tym szpitalu.
On jest w szpitalu?
Zgadza się, właśnie tu.
A dlaczego?
No i jak?
Pan David leży w sali na drugim piętrze.
No to idziemy.
Czekaj, Roma!
O?
Myślę, że może być dosyć skołowany, jak nas nagle wszystkich zobaczy.
To słuszna uwaga.
Mhm. Na szczęście pan Evans powinien mnie kojarzyć. Dlatego najpierw pójdę tam sam.
Ale ja chcę iść!
Arion, pan trener dobrze wie, co robi.
O, ta. No to powodzenia.
Nie pozbędą się mnie. Mam wszystko pod kontrolą. Tak jak zawsze.
Przepraszam.
A ty to kto?
Poznaje mnie pan?
O, to ty, Jude. Co za niespodzianka.
Z pana zdrowiem wszystko w porządku?
<laughs> Każdy mnie pytał to samo. A ja już nie jestem najmłodszy. <laughs>
Ale humor panu dopisuje.
Wiesz, już dawno postanowiłem, że nie będę rozgłaszał swojego pobytu w szpitalu. Strzelam, że pewnie wiesz od Marka. Tej gadule nie da się powierzyć żadnej tajemnicy. A?
Czy może pan na to spojrzeć?
O, a jak to trafiło w twoje ręce?
Więc to prawda, te notatki należały do pana.
Tak, spisałem wszystko wiele lat temu. To swoisty testament, który postanowiłem przekazać Markowi, bo najbardziej na to zasługiwał. Ale dlaczego Mark przekazał go tobie?
Niestety, na skutek kilku wydarzeń Mark odszedł.
Na skutek wydarzeń? Czy możesz jasno mi powiedzieć, co się stało?
Kiedyś powiedział, tak na wszelki wypadek, że tu znajdę tajemnicę najsilniejszej drużyny futbolowej. Proszę powiedzieć.
Jak brzmi ta tajemnica?
Najpierw powiedz, co się stało z Markiem. Gdzie on jest? Czy nie żyje?
Niestety jest to możliwe. Ale jest sposób, aby ocalić mu życie. Tylko do tego potrzebujemy poznać treść pańskich notatek.
Wiesz, jak ocalić jego życie?
Losu Marka nie uda się odmienić, chyba że szybko zaczniemy działać.
Nie wiem, co masz na myśli. Czuję się okropnie skołowany.
Musimy zrozumieć, co tu jest napisane. Błagam pana. Niech pan to wyjaśni. Panie Evans, nie chodzi tylko o Marka. Tu chodzi też o istnienie futbolu. Zagraża mu całkowite wyeliminowanie.
Nie, Jude. Nie mogę ci tego wszystkiego wyjawić. A to dlatego, że nic nie możesz zrobić z tą wiedzą. W ten sposób nie uratujesz Marka.
Nic nie mogę zrobić?
To tak nie działa, Jude. Żeby być dobrym w futbolu, trzeba z radością poświęcać mu czas. Skupianie się na wyniku jest na nic. To ślepy zaułek. Najważniejsza jest czysta radość z gry. To na tym polega futbol. Ale te tajemnice ty zapewne znałeś od dawna.
Już, już. Proszę, pobaw się zabawką.
Dobra robota z tym maluchem.
Świetnie, JP.
Masz do tego talent.
O. Trenerze!
Nic nie powiedział?
Nie.
Więc to strata czasu.
Nie spodziewałem się, że będzie tak pilnie strzegł swojej tajemnicy.
I co teraz? Musimy poznać treść notatek. Bez tego nie ruszymy.
Skoro odmówił trenerowi Sharpowi, to nie ma sensu, by ktoś z nas go prosił.
Wiem! Dajcie mi spróbować!
Tobie?
Tylko pogorszysz.
Jeszcze nam padnie z szoku, jak tylko zaczniesz do niego mówić. Przecież ty jesteś gadającym miśkiem!
Kim jesteś?
Dzień dobry. Mam na imię Sky. Wspieram klub piłkarski założony przez trenera Marka Evansa.
Trenera Marka Evansa? Jasne. Dziewczynko, przestań. Mark nie jest żadnym trenerem.
Proszę pana, wiem, że bardzo ciężko będzie panu w to uwierzyć, ale przenieśliśmy się tutaj z przyszłości, a w niej pański wnuk jest trenerem.
Co za nonsens.
W przyszłości będzie jednym z najlepszych trenerów piłkarskich i to właśnie z nim zdobyliśmy mistrzostwo kraju.
Mistrzostwo kraju?
Tak. Zawsze mogliśmy liczyć na jego wsparcie bez względu na wszystko. To świetny trener.
To głównie dlatego, że jest moim wnukiem.
<laughs> O, nieważne. Nie dam się złapać na tę historyjkę.
Ale ja wcale nie zmyślam. Chciałabym o coś spytać. Czy pan na pewno jest dziadkiem trenera Evansa?
Na pewno.
A więc proszę posłuchać. Trener Evans nam kiedyś powiedział: najważniejsza w futbolu jest silna drużyna. Mówi to coś panu?
A, oczywiście.
Wielokrotnie musieliśmy się mierzyć z potężnymi rywalami, którzy wydawali się lepsi, a trener Evans bardzo nam pomógł. Nauczył nas, co mamy robić i jak czerpać radość z gry. Od tamtej pory członkowie klubu piłkarskiego Raimona mają w sercach jego nauki. Robią wszystko, by chronić futbol. Proszę nas zrozumieć. Nie chcemy być pozbawieni futbolu i czuję, że pan też tego nie chce.
<laughs> I masz na imię Sky?
Tak.
Moja droga Sky, pomogę wam. Wyjawię wam tajemnicę stworzenia najsilniejszej drużyny futbolowej świata.
Zgodzi się pan?
Ale pamiętaj, że to niemożliwe, by zebrać taką drużynę. Niestety, niektórzy potencjalni zawodnicy nie są tym zainteresowani.
Nie są tym zainteresowani?
Dla niektórych moje notatki to czysta fantazja. Coś, co widziałem w realistycznym śnie, ale nie powstanie w rzeczywistości.
To przykre.
Chodźmy. Przedstawisz mnie swoim znajomym.
Dziękuję!
Dzień dobry panu. O? Pora na pańską kroplówkę. O, czy pan planował się gdzieś teraz przejść?
<laughs> W sumie to rozważałem.
Proszę zostać. W pańskim stanie to niezalecane.
Sky, idź już i proszę pozdrów wszystkich ode mnie. Dołączę do was za chwilę.
Dobrze.
Czy pan coś mówił?
Nic, tak z wnusią rozmawiam.
Nie mamy wyboru. Musimy tu siedzieć tak długo, aż zmusimy go do współpracy.
Ale z każdą chwilą zwlekania będzie trudniej cofnąć zmianę linii czasu.
A to co?
Oni są tutaj?
Kolejny raz wy?
Doszły mnie słuchy, że moi zawodnicy sprawili wam ostatnio nieco kłopotu, czyż nie?
Czego tu chcecie?
Księgi mistrza. Oddajcie nam ją.
Skąd w ogóle podejrzenie, że mamy przy sobie księgę nauk?
Arionie Sherwind, tym razem policzymy się ostatecznie. Grajmy!
Hej! O nie!
Ha! Wasz trener ogłasza, że...
Panie Sharp, poprowadzi nas pan?
Oczywiście. JP, będziesz obrońcą. Użyj swoich świetnych wyskoków, by skołować przeciwnika.
Dobrze!
No już, uszy do góry.
Skarbie! Gdzie ten smażony makaron?
Podaję!
Kochanie! Przygotuj proszę jeszcze zapiekankę. No nie mogę, gdzie on się podział?
O, co jest? Najpierw szpatułka, a teraz trzymam mikrofon? O. Pięciu zawodników Raimona uzupełnionych duplami zmierzy się z protokołem Omega 2.0. Na czele protokołu stoi Beta. Przyszłość futbolu, nauki wielkiego mistrza i los Marka Evansa zależą od wyniku tego spotkania!
Tak, pora zaczynać.
Beta rozpoczęła podaniem do Majka.
Naprzód!
Hiperwślizg!
Bardzo dziękuję.
Juliet przejmuje piłkę!
Arion! Lima!
Teraz Lima przy piłce. Bez problemu wymija Stroła i pędzi dalej!
JP!
Jasne! Poradzę sobie!
Komenda ataku 04!
Ale jest silny.
Tak.
Lima zbliża się do bramki Raimona.
Podaj, Lima!
Aj! Komenda strzelca 06!
Łapacz oddechu!
Gol! Protokół Omega 2.0 zdobywają pierwszą bramkę tego meczu!
Mają gola.
O, to było do przewidzenia.
Naprzód!
Dobra. Dirigio przy piłce?
Arion! Moja!
Zatrzymajcie go!
To moja szansa. Podniebny rumak Super Pegas!
Nie wyrwiesz się!
Uzbrojenie!
Nieudane użycie zbroi przez Sherwinda!
Arion, skup się!
Lima!
Juliet!
Twoja Mike!
Juliet podaje do Majka!
Blokuj, JP!
Jasne!
Co za wyskok!
Po was!
Chciałabym zdobyć bramkę. Mogłabym? Użyję zbroi ducha walki. Bogini sprawiedliwej wojny, Atena! Uzbrojenie! Komenda strzelca 07!
Podział i fuzja.
Gol! Protokół Omega 2.0 zdobywa drugą bramkę! Koniec pierwszej połowy!
Panie Evans, jak tam pańska kroplówka? Panie Evans?
I co teraz, trenerze?
Nie możemy sobie pozwolić na utratę tej księgi.
Dzieciaki, skąd u was takie smutne miny?
Ho?
Przyszedł pan.
Kto to jest, Sky?
Ten człowiek to dziadek trenera Evansa.
To właśnie on?
To pan jest wielkim mistrzem?
Wielkim mistrzem? <laughs> Więc to właśnie tak mnie będą nazywać w przyszłości.
Zgodzi się pan wyjawić swoją tajemnicę? Liczę na to.
Tak, Jude. Widzę, że tego potrzebujecie. Dobra, od tej pory jestem trenerem tego zespołu.
Pan David Evans przyjął nas pod swoje skrzydła. Czas na taktyczną rozgrywkę. Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Najlepsza jedenastka wszechczasów. To będzie nowy poziom futbolu.